Zły pan świnka. Powiem szczerze, jest strach. Fuck. Jakie instrukcje wydał mi ten mroczny głos? Pod tłokami do tuneli, a potem do układu pomp. A jeżeli drzwi będą zamknięte, będę musiał znaleźć inny sposób, by zejść w dół. Mimo to, że nie mogę mu ufać, moja ścieżka jest już wytyczona. Nie będę zwracać uwagi na te hałasy, na to węszenie i szuranie pode mną. Pokonam strach przede wszystkim, przed, przed wszystkim, co się kryje i uratuję swoje dzieci. To świetnie, ale muszę chyba przyciszyć. Tak. Nie wiem, bo te tłoki były tak głośne, że trochę zabijały tego strachu. Ale dobra. Idziemy w dół. Fuck, nic tu nie widzę. Chyba tam. Nic tu nie widzę. Jeśli coś mi wyskoczy, to umrę. Fuck. Nic nie widzę. Proszę nie wyskakuj, panie świnko. Wiem, że ty, by, panie przyszły bekon. Mogę pana nazwać panie przyszły bekon? Bo pana nienawidzę z całego serca, panie świnio. Z całego mojego serca pana nienawidzę. Chyba była drabina. Oj, panie świnio. Nie jest pan człeko świnia. Jest po prostu pan zwykła świnia. Bo mnie straszy. A tak robi tylko zwykłe świnie. O. Transport środków chemicznych, niebezpieczeństwo, materiały silne wrzące i wysoko łatwopalne. To pewnie my. Dlaczego ja w ogóle o tym pomyślałem, jak tam miałem drzwi? W gnieździe jaj. Za sześć pensów gołębie i wróble. Aniołowie w niebiosach dziś nie tańczą skocznie. Ni godzien nikt ratunku, ni wybaczenia, bo dziś Lili w swym grobie spocznie. Ładny wierszyk, pasujący do klimatu tej gry. <clears throat> Jest strasznie. To muszę powiedzieć Państwu szczerze, że jest strasznie.
Ale do porównań do Mrocznego Obłędu <coughs> odniosę się dopiero na koniec. Na razie analizuję, zbieram informacje i próbuję... Pan świnia? Fuck. Halo? Trochę za głośno jest muzyka i to wszystko tutaj. Nie wiem, dlaczego nie jest taka subtelna jak tam. Tu wszystko jest takie głośne i te, tam bardziej dźwięk tych potworów straszył, a tutaj... Ale jest mocno, jest bardziej oskryptowanie, bardziej zresztowanie jest mocno. Dobra, działa jeszcze. Posiniaczony i obity, ale żywy. Pomimo wysiłków sabotażystów udało mi się przeżyć. On i ja jesteśmy uwikłani w dramatyczną walkę. Ale motywuje mnie chęć uratowania rodziny i to ja wygram. Nie zwracaj uwagi na to szaleństwo. Nie zastanawiaj się, jakie to, jak okrutne i odrażające czyny tutaj popełniono. Znajdź drogę do pompy, wypompuj wodę i uwolnij dzieci. Dobrze, nie wiem, kto jest bardziej zwariowany. Ten sabotażysta czy... Dobra, dalej kucam. Halo?
Quickly, Mandus, find the entrance nearby.
Halo?
The children weep in the darkness, and the floodwaters continue to rise.
Coraz bardziej... Tak jak w pierwszej amnezji. Tak, zostawię sobie porównania na koniec, ale tak będę całą grę porównywał. Więc nie. Chciałem coś powiedzieć, ale... Ale nie. <coughs> W celu uniemożliwienia asymilacji tkanek wymagane jest zastosowanie określonego związku, ponieważ w innym wypadku komórki się nie scalą. Usunięcie obiektów, w których proces nie przebiega prawidłowo, musi być natychmiastowe. Należy w tym celu użyć spopielacza, inaczej ryzykujemy stworzeniem ożywionej istoty bez formy. Jest to nieprzyjemne. Wystarczy użyć esencji Berneburga i płynu z rozrzedzonej cząstki ur urgonu w różnych ilościach. Miksturę można następnie podać dożylnie obiektowi po uformowaniu w celu otrzymania wiązania komórek. Związek jest niestabilny i wysoce rea reaktywny na światło. Po wprowadzeniu do ciała do jego aktywacji można użyć lampy Schumana, Schumana, ale poza ciałem jest on silnie żrący. Może nawet zniszczyć niewielki kawałek metalu. Czyli z jednej strony to była maszyna do przerobu ludzi, z drugiej jakieś eksperymenty, yy, eksperymenty z ożywianiem? Z nek no nie, nie, nie nekromancją może, ale z ożywianiem yy, istot.
Musi istnieć jakieś inne przejście przez te zamknięte drzwi. Rozważam różne możliwości. Kłódka jest stara, ale mocna. Po upadku nie mam siły, by ją rozbić. Może jest inna droga. Może. O, coś tu można nawet... <laughs> Tańcuj, tańcuj. Na, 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 na. Dobra. <laughs> Śmieszne. To jest chyba pewnie owa lampa. Dobra. Gdyby ktoś miał mnie niepokoić, nastawię to sobie na... na wejście. To będzie mój azyl przed świnioludźmi. O! Nie wiem, czy to zadziała, ale jestem z siebie dumny. I w dół, ciągle w dół. Zobaczymy, jakie okropności. Czy tylko świnioludź jest tutaj zagrożeniem? Przepraszam, coś mnie szwędzi. Czy tylko świnioludź jest tutaj zagrożeniem, czy też inne potworności czekają na nas w odmętach fabryki. Piramida? Dafuk? Co to jest? To jest taka poczta ciśnieniowa, mi się wydaje. Ale co to jest? Nie mam pojęcia. Chłodnia. O nie, mroczny korytarz. Nie, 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 nie. Tylko nie mroczny korytarz. Ach, Jezu. Fuck. Jumpscare. Nie, sorry, powinien tak. Jumpscare. <coughs> Dobra. Chłodnia. Przesuń wajchę. Co to dało? Aha, tu przekazuje. Nabija to ciśnienie do przekazywania. Dobra. Tylko że tu wchodził świnio człowiek. Przesuń wajchę. O. Pojemnik. Jep. I gdzie on jest? Ej, oddaj mi pój po pojemnik. Dobra. Pali mnie, cały płonę, krwawię z każdego otworu ciała. Z tyłu i z przodu ciekną mi po nogach krew i kał. W wymiocinach widzę swoje płuca, na brudnym kamieniu kładę strzępy moich organów. Wypij to, powiedział, a ja wypiłem. Przemiana poruszyła moje wewnętrzne ja. Moje zęby kich kichają i rozbiegają się niczym myszy w ciemności. Nie mogę ich, nie mogę znaleźć ich wszystkich. Zbieram ile mogę i wciskam z powrotem w posiniałe dziąsła, ale paznokcie płaczą i odpadają. Wypij to, mówi. To pomoże ci zwalczyć gorączkę. Nie wszyscy jesteśmy w stanie znieść przemianę.
W drugim słoiku pod kocem jest jakieś zwierzę. Nie chcę tam zaglądać, ale ono również bierze łyk. Podaje naczynie bestii pod kocem, słyszę, jak pije. Boże Wszechmogący, jak człowiek może wysrać tyle krwi i wciąż żyć? Eee, what the fuck? Coraz więcej tajemnic, podoba mi się. Dobra, nie zniknij może teraz tym razem. Okej. Plup. Eee, czekaj. Czy myśmy nie zeszli? Czekaj, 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 czekaj. Jakim cudem? Przecież tu stąd zeszliśmy. Albo mi się wydaje. Nie, nie wydaje mi się. Nigdy tu nie byłem. A to całe światło tak. What the fuck. Nienawidzę, jak się zmieniają korytarze. Jezu, on jest za mną! To już za późno. Nie wiedziałem, nie słyszałem, no słyszałem go, ale... Run like a boss, run like a boss. A już przekazaliśmy ten pstryk. Dobra, przekażemy go jeszcze raz. Dla pewności. A nie, przekazaliśmy, więc won. Dobra, i tu musimy biegnąć like a boss. Run, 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 run. Nie ma go. A miały nie uciekać potwory w tej części. Miały pozostawać. Oj, oj, oj. Kolejny minusik. Odwołuję, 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 odwołuję.
It fell onto his hands and they eroded in front of me. To stumps. To stumps. Next time we will use an equal mix of infusion vitae and orgone disperser. No, no, just take him out.
Fuck.
You can dump him in the river for all I care.
Panie świnio. Panie świnio. Piggy, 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 piggy. Dwie.
Trzy. Tu byliśmy. Zagrody. Nie chcę tam <laughs> iść. A będzie znowu świnka. I to nie jest świnka Peppa. Ani świnka chudzinka. To jest obrzydliwy świniostwór. Fuck. Nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Miałem dzisiaj nagrać większą część materiału, ale nie wiem, czy mi się to uda teraz. Jestem zbyt... Zobaczymy, ile już gram. <clears throat> No, nawet godziny nie ma. Prosimy o ciszę. Nie poszyć i nie zdrażnisz zwierzyny. Zamknięte. Halo? Dobra. Nie wiem, czy to dobre... Mogę tu w ogóle wskoczyć? Nie mogę. Wcześniej mogłem. Panie świnko, myśl, myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Liścik. Otrzymałem dzisiaj part- kolejną partię imbecyli. Najbardziej żałosne ludzkie okazy, jakie kiedykolwiek widziałem. Nikt nie pyta, dokąd ich zabierają. Zarządcy Beldram są zwyczajnie zadowoleni, że mogą zmniejszyć tłok w przepełnionych, cuchnących salach. Mierzymy im czaszki, sprawdzamy uzębienie, podajemy laudanum na uspokojenie. Czekają w kolejce niczym bydło. Tępe brązowe oczy i brudna skóra. Wielu z nich w tym czasie się wypróżnia. Manipulatorzy ustawiają się w całkowitej ciszy. Słyszysz syczenie gazu, stłumione jęki, gdy wyrywane im są zęby, a kości łamiane i nastawiane. Słyszę krzyki świń. Usunęliśmy tam wszystkie lustra, ponieważ po zakończeniu procedury największy kłopot sprawiały własne odbicia. Po wszystkim, kiedy już zasną, przechadzam się między nimi. Moje dzieci, szepcę im w snach. Jesteście moimi dziećmi. Znów mam dzieci. Dzieci, których doskonałe ciała sprawiają, że w moim ciele zaczyna krążyć krew. <clears throat> To jest chore. Czyli on tworzył świnioludzi. Tak, misiu? Yep. Motherfucker. Oh yeah. Dobra. Idziemy dalej. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał Ci się ten film z serii A Machine for Pigs, zobacz całą playlistę albo inne filmy, które stworzyłem. A ja się oddelegowuję. Na razie i do zobaczenia w następnym filmie.